Dobrogo ranku, vsehodni, hočem govoriti pomalo ukrajinsko jeziko. Pa, probol, pa probolo govoriti malo ranše, ampak ne, ne bilo dobro. Kovoril Rosyjskoju, <laughs> tak, nie duże dobre znaju Ukraińskoju, posłuchaję każdego dnia podcast na Ukraińskoju i wano zwani uh, Ukrainian with Yevhen. Ale koli e, chcę rozmawiać e, mało problem. Zaraz, e, zaraz, myju, e, budu robić wideo na rosyjską mowę i do pobaczenia.